Coś jest zjebane z tym moto. No to co widzowie, w dzisiejszym odcinku jedziemy do serwisu, ponieważ coś się skopało, mówiąc delikatnie. I jak przyspieszam na, tam od trójki w górę, to robi się takie dziwne cykanie. I jak zaczyna cykać, to mi nie przyspiesza. Nawet jak trzymam manetę odwiniętą, to nie jedzie, a wręcz zwalnia. Dzisiaj pierwszy raz ubrałem się trochę bardziej na sportowo, to znaczy w dresiku, żeby zobaczyć, czy bardzo zimno. Jest mi jakoś lżej się tak poruszać, taki jakiś żwawszy się wydaje, bo ten mój armor jednak trochę waży. I jest troszeczkę mniej yy, wygodnie w nim, mimo że na pewno bezpiecznie. Ale powiedzmy, że tutaj robię mały odcinek trasy, ale już czuję, że buty to jednak trzeba mieć odpowiednie, w sensie przynajmniej trochę twardsze. Bo jeżeli buty mam miękkie, tak jak teraz, od góry, to się mało, mało przyjemnie wrzuca biegi. No ale nic dziwnego, no trzeba na, na jakiś nacisk dać. A tu w zasadzie mam tylko jakąś siateczkę nad palcami. Uuu! Leksik. O, słyszycie to? Takie tyk, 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 tyk. Przy tych dziewięćdziesięciu na godzinę jak jechałem max, to czułem, że on tam może jeszcze się bujnie, ale nie za wiele więcej. Może też to jest związane właśnie z tą, powiedzmy, awarią. Ale się okaże. No. Liczę, że to nie będzie nic poważnego po prostu. I tyle. Zakładam, że spoko, tak to przejdzie. No i, i co? No i zrobiliśmy zrobili sprzęgło, tam są też dwie tarcze, które po prostu nie miałem na opryskliwy. Co to za parowozik? Czy to nie powinno jeździć po ulicy normalnie? X D. Zrobimy sobie coś takiego.
Ale zajebało od niego żulem. O kurwa, ale jak? Kurwa, czerwone masz! Nienawidzę tych rowerzystów zajebanych. <laughs> Kurwa, chłop po rejestracji miga! Ale hit!